Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Ewangelista jest tutaj bardzo delikatny, dlatego że gdyby chciał napisać wprost, to napisałby, że szatan podsunął uczniom Jezusa myśl, by wybrali spośród siebie największego, a potem, kiedy już wybiorą największego i najważniejszego, by go znienawidzili i stali się jego wrogami, bo tak to w społecznościach ludzkich bywa. Tak bardzo często się zdarza, że docierają do nas myśli, które są inspirowane przez złego ducha. Ale dla równowagi trzeba powiedzieć, że bardzo często jest tak, że to Duch Święty, Duch Pana Boga inspiruje nasze myśli. Problem polega na rozeznaniu, co pochodzi od Boga, a co pochodzi od złego ducha. I Jezus tutaj udziela bardzo prostej rady. Poznaje się po owocach. Jeżeli owocem myśli jest podział, rozróżnienie, a w konsekwencji nienawiść, no to musiał to inspirować duch zły. A jeżeli owocem inspiracji jest większa miłość, większa jedność, większa bliskość, większa świętość, to znaczy, że Bóg przemówił przez nasze myśli. Słuchajmy Boga nieustannie, czytając Świętą Ewangelię i otwierając nasze serce i nasz umysł na Jego delikatny szept. Do zobaczenia jutro.